Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu opowiastek motoryzacyjnych. Pewnie myśleliście, że już się skończyłem, że już nic nie będę nagrywał, że już nie mam pomysłów i tak dalej, i tak dalej, ale niestety muszę Was zawieść. Będę nagrywał, tylko po prostu rutyna i marazm życia codziennego nie pozwala mi robić tego tak często, jakbym chciał. Mam jeszcze inne obowiązki, typu praca, dzieci, no i inne rzeczy, które sprawiają, że niestety ogranicza to mój czas w znaczny sposób. Także mogę Wam jedynie powiedzieć, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę ciekawym odcinkiem i pokażemy Wam pojazd, którego polskie oczy jeszcze nie widziały. A zanim przejdziemy do pojazdu, to jeszcze Wam opowiem pokrótce historię o moim ostatnim pechowym zdarzeniu, kiedy to przypierdoliłem czerwonym Freightlinerem w guźca, tudzież dzika, na autostradzie A4 w okolicach Gliwic. Jak pewnie czytaliście, na 40 tonach miało miejsce takie fatalne zdarzenie. Wydawałoby się, że dzik, tudzież guziec na autostradzie jest rzeczą irracjonalną, ale jednak nie. Dla dyrektora Zarządu Dróg Rejonowych i Autostrad oddziału w Katowicach jest to rzecz chyba normalna, gdyż 2 lata temu w tym samym miejscu miał miejsce wypadek śmiertelny, gdzie wybiegł jeleń na drogę. Przypierdolił w niego samochód osobowy, kierowca zginął. Ja 2 miesiące temu przywaliłem ciężarówką w dzika. Także z tego miejsca pragnę serdecznie pozdrowić dyrektora Dróg Rejonowych i Autostrad oddziału w Katowicach. Życzyć mu dużo zdrowia, jego rodzinie też. A tak naprawdę to życzę mu, żeby się wpierdolił też w jakiegoś dzika osobówką, żeby zobaczył, jak to jest. Bo ja wiem, panie dyrektorze, że taniej postawić znak pod tytułem uwaga, kurwa, guźce 100 metrów za bramkami, niż pół bani wydać na naprawę siatek. Prawda? Prawda. No i tak tu sobie żyjemy w tej Polsce z biegającymi dzikami po autostradach. No, zdjęcia tutaj pewnie widzieliście albo zaraz zobaczycie z zaistniałej sytuacji. A co, teraz przechodzimy do tematu głównego, czyli Forda CL-9000, którego zaraz Wam pokażę.
Przedstawiam Wam pięknego i jedynego w swoim rodzaju Forda CL-9000 z roku 82. Mogę Was zapewnić, że jest to jedyny w Polsce tego typu samochód. Mało tego, jedyny w Europie. Skąd wiem? A otóż stąd wiem, że umówmy się, kolekcjonerów ciężarówek w Europie zbyt wielu nie ma. Średnio przypada półtorej na kraj i w dobie internetu każdy się z każdym zna, także jakby gdzieś taka ciężarówka wypłynęła, to byłbym w ciężkim szoku. Jestem wręcz pewny, że nie ma w Europie drugiego takiego. Także z dumą obwieszczam, że w Polsce jest już takie auto. Legenda głosi, że jak dotknął opolskiej ziemi, to na niebie pojawiła się podwójna tęcza, a skowronki zaczęły chórem śpiewać piękne pieśni pochwalne. Do rzeczy, powiem Wam trochę jakiś taki zarys historyczny tego pojazdu. Opiszę Wam, co w nim jest takiego ciekawego. Zanim jeszcze zacznę opowiadać o ciężarówce, to się Wam pochwalę, że to futerko piękne, co tu mam, pędzelek taki, to jest mikrofon. I dzięki temu konkubina mojego wiernego kamerzysty, operatora <laughs> będzie miała odciążone ręce, bo nie musi trzymać kija z mikrofonem nad moją głową przez 3 godziny nagrywania na przykład. Także naprawdę, jeśli chodzi...
Potem musi trenować na siłowni dwa razy dłużej bardziej.
<laughs> Także jeśli chodzi o technologię, poszliśmy o krok do przodu. No. Otóż Ford CL-9000. Te Fordy były produkowane od 77 roku i jak weszły na rynek, to była to rewolucja, jeśli chodzi o konstrukcję ciężarówek, bo jak widzicie, tu jest wyraźnie oddzielona góra od dołu. Bardzo podobnie jak w Renault Magnum, które wyszło w 91 roku i jakoby zrewolucjonizowało rynek ciężarówek w Europie. No to Ford już to miał kupę, kupę lat szybciej. Co ciekawe, tego Forda można było opcjonalnie wyposażyć w pneumatyczne zawieszenie, czyli tak właśnie jak w Magnum wisiała góra na czterech gumowych poduszkach. Było bardzo miękko, komfortowo jak na amerykańskie warunki, a uwierzcie mi, Amerykanie trochę inaczej patrzą na komfort niż my. No z minusów było to, że ta kabina się strasznie bujała na boki, do przodu i do tyłu, w zależności od przeciążeń. I między innymi dlatego to auto się nie przyjęło w Stanach. Ono za, za daleko wybiegało w przyszłość. Konserwatywni Amerykanie, którzy mają, no niestety, ale łby zakute, ciężko, ciężko przychodziło im przyzwyczajenie się do nowinek technicznych, do jakichś tam technologicznych skoków w przód. I po prostu to auto było produkowane jak na też warunki amerykańskie bardzo krótko, bo bodajże do 80 chyba 7 roku.
Mogę się mylić, ale jakoś tak. Czyli krótko, bo Freightlinery FLA na przykład, tak jak mam tego czerwonego uszkodzonego przez guźca aktualnie, no to był produkowany w niezmienionej praktycznie formie od lat 50. do lat 90., do połowy lat 90., także kupę czasu, a Fordy bardzo krótko. Wóz na wskroś ciekawy. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda w środku, bo tam jest najciekawiej. Najbardziej widać po prostu, jak różny jest to samochód od innych amerykańskich ciężarówek. No i jak dla mnie jedna z najładniejszych, jeśli najładniejsza amerykańska ciężarówka. Banany polecam, zdrowe i smaczne, zawierają dużo fosforu, wapnia i potasu. Także jak chcecie mieć białe zęby, bystre umysły
Czarną skórę!
<laughs> i czarną skórę, to jedzcie banany. Akurat o tym nie słyszałem, ale no nie wiem, jem banany i białą mam skórę. Także co? No Ford. Wracając do Forda, pracy ogrom, wprawne oko wprawnego oglądacza serialu o ciężarówkach zauważy, czego tu nie ma. Nie ma tu siodła. A dlaczego nie ma siodła? Bo szumowina skończona, oszust i złodziej kanadyjski, który sprzedawał mi to auto, odkręcił to siodło, chociaż ono było. Było, bo jak mi oferował ten wóz, to pokazywał zdjęcia i na zdjęciach było siodło. Jest jak jest. Wielkiej przykrości mi nie sprawił, bo mam takie siodło, gdzieś tam leży, także założę sobie. No, ale co? O, proszę zwrócić uwagę na wyjątkowej, absolutnie wyjątkowej klasy układ wydechowy, który pan Kanadyjczyk stworzył, spawając go z profilu kwadratowego. Wygląda to tak, jakby po prostu gdzieś za szopą znalazł kawałek kwadratowej rury i stwierdził, a pospawam sobie z tego wydech. No i pospawał sobie wydech. Oczywiście wydech jest do wywalenia, bo jest brzydki, ordynarny i paskudny. No, co jeszcze? Opony łyse, stare dziady popękane. Także jak ja to auto skończę, to chyba będę miał już 70 lat. Zapraszam do środka. Pamiętajcie, wchodząc do Forda CL-9000 zawsze wchodzimy od prawej nogi. Od lewej się nie da. Musicie mi uwierzyć na słowo. Przyznajcie, że wnętrze jest bardzo ładne w porównaniu do innych amerykańskich ciężarówek, które były tak raczej projektowane bez przykładania się do szczegółów, po prostu miało być funkcjonalnie, do bólu funkcjonalnie i nic ponadto. A tutaj, jak widać, pan projektant chciał zachować jakieś resztki przyzwoitości i robił to tak, że się to może podobać nawet po tylu latach.
Jak to zwykle w amerykańskich ciężarówkach, ogromna ilość wskaźników wszelkiego rodzaju, przełączników, które w pierwszej chwili wprawiają w konsternację, bo wszystkie są takie same, po prostu trzeba, nad każdym jest napisane, do czego służy i trzeba przeczytać to wszystko, żeby dojść do ładu. Od hamulców mamy trzy przełączniki. Czemu trzy? Na ogół są tylko dwa. Czerwony jest zawsze tylko od przyczepy, żółty jest od całego zestawu, a tu jest dodatkowo niebieski od samego ciągnika. Niebieski przycisk występował najczęściej w autach, które na Kanadę wychodziły i po Kanadzie jeździły, albo po jakichś zimnych stanach, gdzie zimy były ostre i mroźne. Po prostu parkując ciągnik, parkując cały zestaw na parkingu i zaciągając ręczny tylko na traktor, w sensie na ciężarówkę, ograniczało się w jakiś sposób ryzyko tego, że zamarzną hamulce w naczepie. No wiadomo, w ciągniku mogły dalej zamarznąć, no ale przynajmniej była pewność, że nie zamarzną w naczepie, że nie przykleją się okładziny do bębnów. Co jeszcze? No tu mamy przełącznik odsuwanego siodła. W każdej amerykańskiej ciężarówce jest to spotykane. Blokada międzyosiowa, sprawna, radio jakieś wiekowe, brzydkie, temperatura spalin, temperatura skrzyni biegów, temperatura osi. Tutaj mamy teraz przełącznik, który przełącza nam z środkowej osi na tylną, przednia oś, tylna oś, jest ten sam wskaźnik do nich. Trailer brake, czyli hamulec naczepowy. U nas w Europie nie wolno go stosować, już jest wycofany ze względów bezpieczeństwa, choć moim zdaniem właśnie zwiększał bezpieczeństwo, jeśli się umiało z niego korzystać. Jak na przykład na śliskim wpadłeś w poślizg i ci się łamał zestaw scyzoryk, to wystarczyło lekko pociągnąć hamulec naczepowy, hamowało to naczepę i od razu automatycznie się nam zestaw prostował. No ale unijni urzędnicy pewnie są bardziej obeznani w temacie, na pewno więcej ciężarówkami jeździli i wiedzą lepiej, także nie wolno absolutnie używać w Europie tego udogodnienia. Wyjaśnię Wam tu jeszcze resztę wskaźników z deski, co do czego i po co. To jest wydatek powietrza, czyli po prostu ile powietrza w danej chwili idzie w układ. Ciśnienie w jednym, drugim układzie powietrza, oczywiście wskaźnik paliwa, temperatura wody, woltomierz, ciśnienie oleju, temperatura oleju, zużycie filtra powietrza, prędkościomierz i obrotomierz. Jak widać, jest to wersja kanadyjska, więc wyskalowany w kilometrach.
Standardowo odpala się go kluczykiem, znaczy nie, przekręca się kluczyk, odpala się guzikiem właśnie, a gasi się cięgłem, które jest tutaj. Po prostu ciągnie się za linkę i się go gasi. Standardowo, jak w każdej ciężarówce z Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, wycieraczki są pneumatyczne. Proszę bardzo, Jezus Maria. I są włączane niezależnie, kurwa mać, niezależnie od siebie. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o skrzynię, mamy tu skrzynię 13-biegową. Oczywiście bez synchronizacji, gdyż tak Amerykanie się wychowali, nie lubią zsynchronizowanych skrzyń. Ja też zresztą wolę takie, jak się z tym człowiek oswoi, to bardzo fajnie się tym jeździ. Gałka jest nieoryginalna, więc obstawiam, że cała skrzynia była zmieniana na nowszą. Tu jest rysunek gałki starego typu, więc tak jak mówię, ktoś tą skrzynię najprawdopodobniej zmieniał, bo stara umarła, wyzionęła ducha. Proszę bardzo, to panel sterowania bardzo gustownie urządzony. Tu się steruje nawiewami, temperaturą w sypialni, głośnością radia. Jest podzielony na lewe i prawe głośniki. Oświetlenie nie działa. Materaca nie ma, jak widać, ale mam oryginalne poszycie tego materaca. Muszę dać do tapicera, żeby to obszył. Ogólnie całe wnętrze będę robił, bo jak widać umęczony jest jak pod Ponckim Piłatem przysłowiowym. Zresztą jak całe to auto. No ale nadejdzie czas i wróci gloria i chwała tego pojazdu. To auto jest w wersji ubogiej bardzo, czyli ma zawieszenie standardowe, mechaniczne. No jest to plus i minus. No minus dlatego, bo nie jest to ta najbardziej poszukiwana wersja, z której te Fordy są znane, czyli nie ma pneumatyki, a plus jest taki, że ta pneumatyka i całe to zawieszenie pneumatyczne jest tak cholernie skomplikowane, że doprowadzenie do ładu całego tego mechanizmu i sprawienie, żeby to pracowało tak jak powinno, to jest naprawdę droga przez mękę, z tego co wiem. Znaczy nie wiem tego z autopsji, no bo nie miałem z tymi autami do czynienia, ale jak siedzę gdzieś tam na amerykańskich stronach, to Amerykanie bardzo szybko się denerwują i siwych włosów im na głowie przybywa, jak próbują coś z tym zrobić, żeby to działało. Także no jest jak jest. Jak widać, bak uszkodzony. Ten bak nie jest oryginalny. Tutaj jest spaw, który sugeruje, że ten bak został zrobiony z dwóch Osobnych baków, czyli było odcięte dno i połówka drugiego baku została tu dospawana. W każdym razie litrów obstawiam, że tu wchodzi około 700 na jedną stronę, czyli razem będzie około 1400. Jak widać, bak jest uszkodzony, więc będę go musiał naprawić, czyli będę go musiał tu rozciąć i dospawać z drugiego baku przód. Tak, już nadmieniałem, opony są śmietnikami, 24,5 cale, więc co mamy? <laughs> Mamy problem, bo nie ma tych opon. Opony są w Czechosłowacji do kupienia.
Czechosłowacja już nie istnieje, ty.
W mojej świadomości będzie zawsze istniała ta piękna, piękna kraina miodem i mlekiem płynąca. Otóż tam są do kupienia firmy Matador. Koszt jednej to jest 1250 zł netto mniej więcej. Nie trzeba być matematykiem, nie wiadomo jakim, żeby obliczyć, ile kosztuje wyposażenie ciężarówki.
Pan w nowych spodniach jest proszony o opinię na ten temat.
<laughs> Także no niestety koszta poważne. Ale cóż, trzeba będzie to kiedyś zrobić. O ile z tyłem nie ma problemu, z tyłu jest tyle opon, że jak nawet jedna wystrzeli, to się nic nie dzieje, ale jak z przodu wystrzeli, to jest od razu zderzenie z rowem, z drzewem albo z guźcem na przykład. Widzicie? Widzicie? Popękana opona. Czym skutkuje jazda na popękanej oponie? Śmiercią. Najczęściej śmiercią lub trwałym kalectwem. Nie jeździmy na takich oponach w żadnym wypadku. O ile z tyłu nam strzeli opona, tak jak już mówiłem, to nic się nie dzieje, jedziemy sobie dalej i cieszymy się jazdą. Jak nam strzeli z przodu przy 100 na godzinę, nie ma szansy utrzymać auta na drodze. To Wam mogę zagwarantować. Zwróćcie uwagę na długość ramy tego pięknego, urodziwego pojazdu. To jest bardzo długa rama. Czym się charakteryzuje jazda autem z długą ramą? Im dłuższa rama, tym większy komfort. Także trzeba Wam wiedzieć, że jak jest ciężarówka z krótkim rozstawem osi, to skacze, prowadzi się nerwowo, a jak jest rama długa, to wszystko siłą rzeczy sprężnuje i robi się bardzo fajnie mięciutko. Znaczy kurwa, no nie mięciutko jak w Mercedesie klasy S, ale jak ktoś jechał ciężarówką amerykańską, to wie, o co mi chodzi. To one są tak twarde i tak niewygodne i tak niekomfortowe, że to zakrawa na jakiś skandal. Ale jak jest długa rama, to jest dużo, dużo lepiej, bo zaczyna to wszystko nam ładnie pracować. Zwróćcie uwagę, jakiż ten wóz jest piękny. Ja nie mogę się napatrzyć na jego urodę. Jako ciekawostkę Wam jeszcze powiem, że siedzi się tu mniej więcej pół metra, może nawet ponad pół metra wyżej niż w standardowej europejskiej ciężarówce typu ta, nie wiem, Scania czy DAF. Bardzo wysoko się siedzi, jest zawieszona wysoko ta kabina. Dobra, ruszamy na przejażdżkę krótką. Zaraz tu do wozu wejdzie Kamil z kamerą i pokażemy Wam, jak to jeździ.
Biegi bez sprzęgła, żeby była jasność. Zawsze coś zgrzytnie w takiej skrzyni, nie ma siły, żeby nie zgrzytała. Zawsze gdzieś coś, któryś bieg nie siądzie idealnie. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle o tym cudownym pojeździe. Nie jestem Wam w stanie obiecać, kiedy następny odcinek, bo zależy to od wielu czynników. Ja to robię w wolnych chwilach, których mam naprawdę mało. No ale coś tam na pewno będziemy wrzucać. Jest plan na jakieś następne odcinki. Ogólnie fajny motor, nie, fajny. Ogólnie jestem bardzo niewymownie rad, że tyle osób ogląda te odcinki, no bo umówmy się, taki temat trochę niszowy, nie? Amerykańskie ciężarówki, a jednak jakby nie patrzeć, to tam jedne odcinki są bardziej popularne, inne mniej, ale ogólnie coś tam się kręci, za co bardzo dziękuję. I teraz taka moja prywatna prośba, jako że, tak jak mówię, sporo ludzi ogląda te odcinki, chciałbym tutaj taką prywatną w sumie sprawę nagłośnić, znaczy nie tyle dotyczącą mnie, ale znajomy mój się do mnie odezwał, z kolei jego bodajże siostra czy kuzynka mają dziecko roczne, córkę, która choruje na rdzeniowy zanik mięśni. Ja nie jestem lekarzem, nie znam się, nie wiem, co to za choroba, nie wiedziałem, co to za choroba, dopóki nie przeczytałem gdzieś o tym i nie zaznajomiłem się z tą historią. Ogólnie no przejebane, nie zazdroszczę im, sam mam dziecko w tym wieku i wiem, ile kosztuje to nerwów, wyrzeczeń i stresu wychowywanie zdrowego dziecka, a teraz wczujcie się w ich rolę i połączcie wychowywanie dziecka w tym wieku z wiecznym przesiadywaniem w szpitalu, z podpinaniem jej na noc pod respirator i tak dalej, i tak dalej. Ja nie będę się tu zagłębiał w szczegóły całej tej sytuacji, ale ogólnie chodzi jak zwykle o co? O pieniądze.
Trzeba zebrać, uwaga, 9,5 miliona złotych na kurwa najdroższy lek świata. Ja nie wiem, z czego ten lek jest zrobiony, czy to jest płynne złoto połączone z płynną platyną, okraszone sokiem z gumi jagód, ale dla mnie kwota abstrakcyjna. Ci ludzie nie mają wyboru, muszą tą kwotę zebrać, żeby dziecko uratować, bo jest to jedyny możliwy sposób. Więc tutaj na dole będziecie mieć link do zrzutki. Przeczytajcie, wejdźcie, przeczytajcie, jakby chociaż każdy 5 zł wpłacił, to już będzie do przodu coś. Na pewno przywróci tym ludziom nadzieję i wiarę w to, że będzie dobrze. Także jakby się udało, to będę bardzo, bardzo zobowiązany. Na razie, trzymajcie się. Nie mam zielonego pojęcia, ile tu jest litrów, ale jest taki wzór na walec, nie?
Masz pi r kwadrat razy wysokość, nie? Objętość. Promień podstawy, pi r kwadrat
Co? Ja pierdolę.
razy wysokość tego.
Człowieku, ja przez całe życie, ale to przez całe życie, nie licząc pierwszych trzech klas, chodziłem na korepetycje z matematyki i Nie do ciebie, <laughs> ale chodziłem do 10 różnych korepetytorów i żaden z nich nie był w stanie mi nic ubawić z matematyki.
Nie do mnie.
To się do dzisiaj nie zmieniło i się nigdy nie zmieni, także nie pytaj mnie o wzory i pi r kwadrat. Pozdrawiam mojego nauczyciela, <laughs> mojego nauczyciela z matematyki w liceum, który...
O ile jeszcze żyje.
O, czekaj, żyje, spokojnie. Jak on miał na imię? Z brodą taki, w za krótkich spodniach zawsze. Jeździł Fiatem Uno 1.0 Fire, co sugerowało ognie pod maską, ale nie wiem, jakie to ognie, chyba zimne <laughs> albo sztuczne. <laughs> Jak on się nazywał, czekaj, ale dobra, nieważne jak. Teraz będzie mnie to gryzło, ale w każdym razie kiedyś powiedział tak: Sołtys, z ciebie nic nigdy nie będzie. No i taki cytat jego, to był.
Jak widać, mylił się.
No, trochę się pomylił, coś tam, może jakiejś rewelacji nie ma, ale coś tam ze mnie będzie jeszcze może. Nie wiem, mam nadzieję, że jemu dobrze poszło i tego Fiata mógł zmienić na przykład na Sienę na przykład, albo na Palio Weekend. W każdym razie ubliżył mi wtedy niesamowicie. No ale nie o matematyce, nie o nauczycielach. Jak on się kurwa nazywał? Teraz będzie mnie to gryzło. Ty. Broda i za krótkie spodnie, musztardowe sztruksy, pamiętam jak dziś, łeb taki jakby dostał patelnią spłaszczony.
A kiedy chodziłeś do szkoły?